Witam Państwa, ja jestem Piro, a to prezentacja stu kucyków z Chin. Kucyki te zakupiłem za pośrednictwem serwisu AliExpress. Link jak zwykle znajdziecie w opisie. Są one zapakowane w taki oto woreczek, więc zacznijmy od ich rozpakowania. Nie wiadomo, ile dokładnie kucyków jest w środku, ponieważ są one pakowane w sposób losowy, więc zacznijmy od ich policzenia. A więc mamy tutaj dwudziestu dwóch Shining Armorów, szesnaście Applejack, czternaście Celestii, trzynaście Rainbow Dash, dziesięć Cadence, dziesięć Scootaloo, siedem Loon, cztery większe Fluttershy, dwie mniejsze Fluttershy, dwie Twilight oraz dwie Pinkie Pie. Czyli mamy łącznie sto dwa kucyki, a więc o dwa za dużo. Figurki te są wykonane z innego materiału niż na przykład blind bagi. Są one zrobione z twardego plastiku. Wyjątek stanowi tutaj figurka Scootaloo oraz małej Fluttershy. One są zrobione z znacznie bardziej miękkiego materiału. Jest to chyba jakaś guma albo coś takiego. Figurki te posiadają od spodu na podstawkach logo Chupa Chups. Tutaj po raz kolejny wyjątkiem jest figurka Scootaloo i małej Fluttershy. One mają od spodu napis Hasbro. Przyjrzyjmy się teraz z bliska wszystkim kucykom. Podczas prezentacji będę pokazywał po dwa egzemplarze każdego kucyka. Najładniejszy oraz jeden z mniej udanych. Na początek zacznijmy z Shining Armora. Ma on ładnie namalowany cutie mark z jednej strony. Ogólnie figurka prezentuje się naprawdę ładnie. Tak wygląda z przodu. Jak widać, niektóre egzemplarze niestety zostały słabo zmontowane. Tak wygląda od drugiego boku. No, niestety tutaj już cutie marka nie ma. A tak wygląda z tyłu. Applejack ma namalowane tylko dwa jabłka jako cutie mark. No ale można powiedzieć, że jej włosy zasłaniają trzecie, więc generalnie nie jest źle. Sama figurka też wygląda dość ładnie. Tak prezentuje się ona z przodu, tak z drugiego boku, a tak z tyłu. No cóż, tutaj jej włosy jednak nie wyglądają najlepiej. Dodatkowo jeden z egzemplarzy jest jakiś taki starty. Zobaczmy, jak wygląda on od spodu. No cóż, naprawdę słabo ten egzemplarz wygląda. Celestia ma dość ciemny cutie mark i tylko jednokolorowy. Oprócz tego jej ogon i grzywa też są tylko w jednym kolorze, więc nie wyglądają jakoś świetnie. Oprócz tego ma ona dość małe oczy i skrzydła w porównaniu z innymi figurkami. Tak prezentuje się ona z przodu, tak od drugiego boku, a tak z tyłu.
Rainbow Dash ma bardzo ładnie namalowany cutie mark. Jest on czterokolorowy i wygląda dokładnie tak, jak powinien wyglądać. No niestety jej grzywa i ogon już się aż tak ładnie nie prezentują. Ale ma ona za to naprawdę ładne skrzydła. Tak wygląda ona od przodu, tak od drugiego boku, a tak od tyłu. Figurka Cadence prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Ma ona dobrze pomalowane skrzydła. Tak prezentuje się ona od przodu, tak od drugiego boku, a tak od tyłu. Jak widać, niestety niektóre egzemplarze są tutaj też źle złożone. Figurka Scootaloo też wygląda dość ładnie, chociaż ma ona bardzo długie uszy. Tak wygląda z przodu. No, jak widać, niestety niektóre figurki mają dość mocnego zeza. Tak wygląda od drugiego boku, a tak od tyłu. Luna niestety nie wygląda zbyt ładnie. Ma ona strasznie dziwnie zrobione usta. Ale za to ma całkiem ładny cutie mark, przynajmniej w tych egzemplarzach, w których nie jest on rozmazany. Tak wygląda ona z przodu, tak od drugiego boku, a tak od tyłu. Fluttershy ma bardzo ładnie namalowany cutie mark. Tyle, że niestety od tej strony, od której go ma, nie wygląda najlepiej, ponieważ włosy całkowicie zasłaniają jej twarz. Tak wygląda ona od przodu, a tak od drugiego boku. I od tego boku prezentuje się już naprawdę bardzo ładnie. Dodatkowo jej włosy zasłaniają tutaj jej bok, więc nie przeszkadza fakt, że z tej strony nie ma cutie marku. A tak wygląda ona z tyłu. Tak natomiast prezentuje się mniejsza Fluttershy. No niestety figurka ta nie posiada ogona, co całkowicie psuje jej wygląd. Dodatkowo nie ma ona cutie marka z żadnej ze stron. Tak wygląda ona z przodu, tak z drugiego boku, a tak od tyłu. Figurka Twilight nie ma przy cutie marku namalowanych małych białych gwiazdek, ale za to jej ogon i grzywa są naprawdę ładnie pomalowane. Tak wygląda ona z przodu, tak od drugiego boku, a tak od tyłu. Ostatnią figurką jest figurka Pinkie Pie. Ma ona naprawdę bardzo ładnie zrobiony cutie mark. Jest on dwukolorowy. Tak wygląda ona z przodu, tak od drugiego boku, a tak od tyłu. Przyjrzyjmy się teraz wielkości tych kucyków, a więc mają one wielkość od dwóch i pół do czterech centymetrów. Natomiast ich podstawka ma średnicę dwóch centymetrów. Porównajmy je z innymi kucykami. A więc mamy tutaj Sweetie Belle w wersji do czesania, Bonbon z Blind Baga oraz Rarity z gazetki. Jak widać, figurki te są naprawdę malutkie. Są one mniejsze nawet od figurek z blind bagów. Podsumowując, figurki te nie są idealne. Dodatkowo sporo z nich jest słabo złożonych, przez co mają pewne szpary. Ale biorąc pod uwagę ich cenę, jestem z tych figurek naprawdę bardzo zadowolony. Stosunek jakości do ceny mają one naprawdę zadowalający.
Na koniec mam jeszcze jedną rzecz do dodania. Planuję sprzedać niektóre z tych figurek, więc jeżeli jesteście zainteresowani ich kupnem, to wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie filmiku. A więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.